Dlaczego, dlaczego e, Texture Pack Plasma oraz e, od youtubera Not Nico e, są najlepsze oraz czemu serwer hypixel kropka net jest najlepszy. To proste. Po prostu najlepiej się na nich gra, mają najlepsze maszyny, moim zdaniem. Znaczy, cho-, jeśli chodzi o tekstur packi, to naprawdę bardzo ładnie wyglądają. E, a my co? Lecimy z odcinkiem. Akurat go nie ma w bazie. Dobrze, że go nie ma w bazie. No halo! Chciałem zrobić butterfly'a, ale coś mi, coś mi nie pykło i się wywaliłem. O, w ogóle ten. Po co sobie utrudniać życie, jak można kupić T N T? Ja pierdzie! Łojdź! Wow! Co to było, gościu? Pięknie. No ej, co jest? Dobra, mam jakieś super, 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 super lagi. Eee, ja pierdzielę. Jakie lagi. Ja pana różowego bardzo przepraszam. Ale chciałbym pana podjechać. Pozwoli pan? Łojdź! Ale się sklaczowałem. Co jest? Jak ja jestem dobry teraz w Bedwarsy. No halo! Ej, zrobiłem przez chwilę nawet drag clicka na mojej fatalnej myszce. Nie, to był butterfly. No nie, potrzebuję cztery, cztery złota. Dawaj mi cztery złota. Thank you. Thank you very much. Jak ja mam go podjechać? Eee... Dobra, spróbujemy zrobić coś takiego. Dobra, teraz butterfly click.
Łojcie, panie! Ale nieźle, nieźle mi wyszedł na butterfly'u. Ale kurde, nie mogę się do tego... O! Już całkiem nieźle. No nie, hmm. Nie wystarczyło mi czasu. Dobra, trzeba, muszę się męczyć nadal z normalnym bridge'owaniem się. Ale już zostało mi naprawdę niewiele. Łoj! Nie baw się ze mną w Wojana! Ja nie chcę się bawić w Wojana, no kurde! You did. You dead. Nienawidzę tego. No i kurde! No halo! Świetne lagi mojego komputera! Uj! No halo! Co ja zrobiłem? Mm. Kupujemy T N T, mieczyk, wełny dużo, bo ja to ja. Jakąś zbrojkę bym sobie walnął. Raz, dwa. No halo! Co ja zrobiłem? No nie! Nie, żelazny mieczyk ma. Halo! Co to za lagi? Eee, co to były za lagi? Łoja, łoja, łoja. Dobra, nie. Przy tych lagach chyba już nie będę grać. Dzięki serdeczne za oglądanie. No co jest? Dobra, cześć.